Прийшла у нас така неочікувана,
Przyszła do nas taka nieoczekiwana. Nazwijmy ją wojną, chociaż to nie wojna, ale dla nas to wojna.
назвемо її війною, хоча це не війна, для нас вона війна.
Была у нас такая ярая патриотическая идея, что вот мы должны, муж должен пойти, вот там это все быстро закончится, потому что ну как это может быть по-другому, то есть
Była u nas taka zaciekła, patriotyczna idea, że my powinniśmy, że mąż powinien pójść, że to wszystko szybko się skończy, ponieważ jak mogłoby być inaczej, czyli my obronimy swoje granice.
Це був березень, 17 березня мобілізація.
To był marzec. 17 była mobilizacja.
нагрянула эта вся война, и он как раз должен был увольняться в конце февраля.
Wybuchła ta cała wojna. On akurat miał się już zwalniać w końcu lutego.
На той момент тоді йшли самі, не приходили повістки.
W tym czasie jeszcze szło się dobrowolnie, nie przychodziły wezwania.
Він зайшов додому, сказав, що я
Przyszedł do domu, powiedział: ja pójdę.
На фронт пішов добровольцем, до своїх пішов в свою часть, який я раніше служив, в полку, нас відправили.
Na front poszedłem na ochotnika, do swoich, do oddziału, w którym wcześniej służyłem, do 8 pułku. Wysłali nas na Donbas.